No dzisiaj mocne góry, marszobieg taki myślę, że ponad cztery godziny. Zaczniemy podejście pod Puchatkiem, później pójdziemy na, do schroniska pod Łabskim Szczytem, stamtąd na Śnieżne Kotły, później Szrenica, no i zejście. Także czeka nas dużo pracy. Obiad przesunęliśmy o pół godziny, także jesteśmy dobrej myśli. Pogoda nam dzisiaj dopisuje, a więc mam nadzieję, że wszystko będzie ok. Dzisiejszy dzień jest taki jeden z trudniejszych. Wcześniej żeśmy pracowali po trzy, trzy i pół godziny, dzisiaj troszeczkę dłużej. Najtrudniejsza trasa, najdłuższa może trasa, ale te poprzednie trasy też były trudne. Tutaj znamy te góry bardzo dobrze, jesteśmy tu kilkanaście lat już, także wiemy, gdzie dozować jakie odcinki. Wcześniej pogody nie mieliśmy zbyt dobrej, dlatego dopiero dzisiaj zdecydowaliśmy się na ten najtrudniejszy odcinek. Przygotowanie fizyczne sam po sobie widzę, że z dnia na dzień jestem coraz lepiej przygotowany. Dziewczyny na pewno, bo one trenują jeszcze lepiej. Także i również mentalne, takie psychologiczne, bo człowiek czuje się po takim czymś dużo pewniej, po takim wysiłku, po takim, szczególnie kiedy patrzysz na początku i widzisz te góry, a później z nich schodzisz i mówisz, tam piętnaście minut temu czy godzinę temu byliśmy, także no jest to, jest to fajne uczucie i myślę, że każdy tutaj z dziewcząt również podziela to moje zdanie.